Każdy system pokrywa inny obszar informatyzacji działalności uczelni, czy też Ministerstwa Nauki i Szkolnictwa Wyższego i innych agend związanych z nauką i szkolnictwem wyższym. Przede wszystkim obsługujemy procesy grantowe, więc to jest Narodowe Centrum Nauki, Agencja Badań Medycznych, Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej, no i Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego. Polon to już jest inna kwestia, to jest zbieranie informacji kompleksowe o nauce w szkolnictwie wyższym, ale też algorytmy, które wspomagają dystrybucję środków i ewaluację uczelni. Taka perełka dla nas jest jednolity system antyplagiatowy, bo to podnosi jakość kształcenia, jakość dyplomów i ekonomiczne losy absolwentów. To jest to monitoring, co się dzieje z absolwentami, czyli jaki jest efekt kształcenia, jaka jest ich pozycja na rynku, jak znajdują się, no bo przecież kształcimy po to, żeby podnosić ogólną wiedzę, ale też rozwój gospodarczy kraju.